Witamy w naszej niezwykłej podróży do świata mistrzowskiej sztuki kulinarnej. Zanurzymy Was w fascynujący świat smaków. Zlokalizowana w samym sercu Eindhoven, przy urokliwej ulicy Kleineberg 10, restauracja Wiesen to prawdziwy raj dla smakoszy, gotowy zaspokoić nawet najbardziej wyrafinowane podniebienia. Na czele tego wyjątkowego miejsca stoi Juri Wiesen, szef kuchni, który łączy klasyczne francuskie techniki kulinarne z pasją do eksploracji smaków z najdalszych zakątków świata. Można powiedzieć, że jego kuchnia to jak podróż dookoła globu bez potrzeby kupowania biletu lotniczego. Więc jeśli marzysz o wykwintnym posiłku, który zadowoli Twoje kubki smakowe, to Wiesen jest miejscem, gdzie warto się zatrzymać. Nie zapomnij tylko zabrać ze sobą dobrego apetytu. Zarezerwowaliśmy sześciodaniowe menu degustacyjne, więc byliśmy gotowi na kulinarną przygodę. Ale ku naszemu zdziwieniu, gdy usiedliśmy przy stole, karty menu nie było. Może zniknęła w tajemniczych okolicznościach, może szef kuchni postanowił, że niespodzianka będzie lepsza. Na stole czekała natomiast lista dodatkowych dań polecanych przez szefa kuchni, które kelnerka z entuzjazmem nam przedstawiła, zachęcając do wyboru jednego. W jej oczach widać było, że nie powinniśmy się wahać. No cóż, w końcu wizyta w restauracji z gwiazdką Michelin to nie czas na skromność. Postanowiliśmy zatem zamówić kanapkę z foie gras i truflami. Tak, dobrze słyszycie, trufle. Obejrzyj film do końca, aby dowiedzieć się, ile kosztowała kolacja w restauracji Wiesen. Na początek podano zupę szalotkową. Serwowana w eleganckich filiżankach, przypominających te do espresso, prezentowała się bardzo wytwornie. Jej delikatny cebulowy smak był jak aksamitny sen, który otulał nasze kubki smakowe, a kawałki szalotki na dnie filiżanki dodawały jej chrupkości, sprawiając, że każda łyżeczka była małą przygodą. Towarzyszyły jej złociste i kusząco chrupiące kuleczki z płynnym, rozkosznie ciepłym serem w środku. W momencie, gdy wgryzasz się w tę chrupiącą otoczkę, czujesz, jak ser wypełnia twoje usta. Jest to jak pocałunek samego króla serów. Ale uwaga! Jeśli nie zjesz go od razu, możesz stać się ofiarą serowej lawiny, a twoja bluzka ofiarą serowego tsunami. Następnie przyszedł czas na naszą dodatkową przekąskę. Kanapka foie gras z truflami. Na chrupiącym pieczywie rozłożyło się delikatne foie gras, a tuż obok przycupnęła kwaskowa konfitura z szalotek, gotowa dodać charakteru. Na górze truflowe kapelusze, które nie tylko wyglądały dostojnie, ale i nadawały całości tajemniczego, głębokiego aromatu, jakby mówiły: tak, proszę Państwa, to nie jest zwykła przekąska, to haute couture w świecie kanapek. Przed właściwymi przystawkami na stole pojawiła się brioszka i chleb na zakwasie, podane z klasycznym masłem oraz oliwą. Brioszka była tak puszysta, że mogłaby robić za poduszkę dla księżniczki na ziarnku grochu, a chleb na zakwasie solidny, wilgotny, chrupiący, taki, który daje ci do zrozumienia, że jest twardym zawodnikiem i trzeba się z nim obchodzić z szacunkiem. Masło klasyk, oliwa standard, ale i tak człowiek mógłby jeść te proste rzeczy, jakby jutra miało nie być.
Pierwsza przystawka to krab z Morza Północnego. Delikatne mięso kraba zostało zestawione z chrupiącą sałatą lodową, która jak rasowy ochroniarz dbała, by całość nie była zbyt ciężka. Grejpfrut dodał odrobinę cytrusowego pazura, jakby mówił: hej, nie będzie tu nudy. A wszystko otulał bazyliowy vinaigrette, lekki, aromatyczny, niczym elegancka marynarka skrojona na miarę dla tego morskiego dżentelmena. Ale prawdziwą gwiazdą był piankowy sos choron. Delikatny, lekko pomidorowy, subtelnie maślany, jakby klasyczny sos béarnaise wybrał się na wakacje i wrócił z letnią francuską nonszalancją. Całość smakowała jak rozmowa z kimś czarującym. Lekka, przyjemna, ale pozostawiająca w pamięci coś więcej niż tylko miłe wrażenie. Jako pierwszy w daniach głównych był dorsz skrei z wędzonym węgorzem. Jest to wyjątkowa odmiana dorsza atlantyckiego, znana ze swojej doskonałej jakości i unikalnych właściwości. Nazwa skrei pochodzi od norweskiego słowa oznaczającego wędrowiec, co doskonale odzwierciedla cykl życia tej ryby. Ze względu na krótki sezon połowowy, skrei jest dostępny na rynku tylko od stycznia do kwietnia. Jego ograniczona dostępność oraz wyjątkowe właściwości sprawiają, że jest ceniony przez kucharzy i smakoszy na całym świecie. Skrei w restauracji Wiesen to jak arystokrata na królewskim balu, pełen wdzięku, klasy i gotowy oczarować każdego. Delikatne mięso tego króla dorszy w połączeniu z wędzonym węgorzem sprawia, że każdy kęs to jak spotkanie z kulinarną elitą. Kapusta włoska jest jak najlepsza przyjaciółka na przyjęciu. Nie rzuca się w oczy, ale bez niej całość nie byłaby taka sama. Dodaje lekkości i świeżości, balansując bogactwo smaków. A masło musztardowe to jak wisienka na torcie. Subtelnie pikantne, z nutą ostrości, które sprawia, że danie staje się pełniejsze i bardziej wyraziste. Następnie dostaliśmy solę z Morza Północnego, która na talerzu prezentowała się niczym baletnica na scenie. Delikatna, zwiewna i zachwycająca. Obok niej leżał glazurowany seler i grzybki, a całość dopełniało masło z truflami zimowymi. Prawdziwy arystokrata wśród dodatków. Jego intensywny aromat unosił się nad talerzem, kusząc i zapowiadając wyjątkowe doznania smakowe. Każdy kęs tego dania to jak taniec smaków na podniebieniu. Delikatność ryby, słodycz selera i wyrazistość truflowego masła tworzyły harmonijną kompozycję, która na długo pozostanie w naszej pamięci. Po daniach rybnych nastąpił powrót do przystawek. Nie pytajcie, dlaczego taka kolejność, bo nie mamy zielonego pojęcia. Podano nam cannelloni z małżami. Małże zelandzkie nie były zwykłymi, skromnymi owocami morza. O nie! Ułożone na cannelloni wyglądały jak gwiazdy filmowe na czerwonym dywanie. Delikatne, otulone aromatycznym, puszystym sosem i zapewne świadome swojej elegancji. Koper włoski, duszony tak perfekcyjnie, że aż chciało się go zapytać o sekret jego aksamitnej konsystencji. Jego anyżkowy posmak dodawał całości finezji, jak dobrze dobrana muszka do smokingu. Potem na scenę wkroczyła emulsja szafranowa, pachnąca luksusem i podkreślająca to, co w małżach najlepsze. Małże były soczyste, delikatne i pełne morskiego charakteru. Czuliśmy się, jakbyśmy dostali zaproszenie na ekskluzywną kolację na wybrzeżu, gdzie jedyną zasadą jest cieszenie się każdym kęsem. Po tych morskich rozkoszach przyszła pora na kulminacyjny punkt wieczoru. Na talerzach pojawiła się perliczka, dostojna i pełna wdzięku. Jej wolno gotowana pierś była tak delikatna, że niemal szeptała: skosztuj mnie. Towarzyszyło jej puree z ziemniaków larat, kremowe i gładkie niczym jedwab, idealnie komponujące się z delikatnym mięsem oraz cały zestaw gotowanych warzyw, wśród których wyróżniała się cykoria. Choć często niedoceniana, tutaj błyszczała swoją lekko gorzkawą nutą, dodając całości charakteru. W tym daniu mogliśmy się rozkoszować dwoma sosami, lekkim jak chmurka beurre blanc i intensywnym, ciemnym sosem drobiowym, który spajał wszystkie elementy dania niczym dyrygent prowadzący orkiestrę. Jednak prawdziwą gwiazdą wieczoru była trufla. Kelnerka, niczym magik przed wielkim finałem, ustawiła przed nami pudełko z truflą i tarkę. Gdy danie zostało podane, z gracją starła solidną porcję świeżych trufli na każdy talerz. Aromat uniósł się w powietrzu, dodając daniu luksusowego akcentu. Trufla nadała potrawie ziemistą, lekko grzybową nutę, wprowadzając dodatkową warstwę aromatyczną. To danie było prawdziwą symfonią smaków, wartą zapamiętania. Przed deserem poprosiłam o filiżankę herbaty. Ku mojemu zaskoczeniu kelnerka przyniosła mi nie tylko wrzątek i herbatę, ale także klepsydrę, sugerując, bym parzyła napar przez dokładnie 3 minuty. Ten drobny, acz uroczy detal sprawił, że poczułam się niczym alchemik w laboratorium, czekający na idealny moment, by odkryć eliksir doskonałości. To małe doświadczenie pokazuje, jak w Wiesen dbają o każdy szczegół, aby uczynić wizytę niezapomnianą. Orzechowo-pomarańczowy deser pojawił się na stole niczym małe dzieło sztuki. Elegancki, intrygujący i gotowy, by skraść serce każdego łasucha. Na samym dole znaleźliśmy kremową masę mandarynkową, której słodko-kwaśny smak był niczym radosny taniec na podniebieniu. Towarzyszył jej mus z orzecha laskowego oraz chrupiące kawałki orzechów, które dodawały głębi smaku. Masa kajmakowa dodała całości aksamitnej słodyczy, sprawiając, że każdy kęs był niczym ciepłe objęcie dla podniebienia. Na samym szczycie deseru znajdował się mocno chrupiący plaster miodu, który niczym korona wieńczył to słodkie dzieło, dodając mu królewskiego charakteru. Całość otaczał bardzo intensywny, słodko-kwaśny dressing z hiszpańskiego wina Pedro Ximénez, który kelnerka z uśmiechem nazwała winegretem. Ten niecodzienny akcent wprowadził do deseru nutę zaskoczenia i orzeźwienia. Każda łyżeczka tego deseru to harmonijne połączenie smaków i tekstur, które razem tworzą symfonię słodyczy i świeżości. W restauracji spędziliśmy 3 godziny. Mówię o tym dlatego, że w innych restauracjach 3 godziny trwały kolacje dziesięciodaniowe. Tutaj jednak czas płynął inaczej, bez pośpiechu, z dbałością o nasz komfort. Obsługa pytała, czy tempo serwowania potraw nam odpowiada, co świadczy o ich elastyczności i trosce o gościa. Czuliśmy się tu naprawdę dopieszczeni i zaopiekowani. Czy było warto? Absolutnie. Całe doświadczenie kulinarne było pełne różnorodnych doznań smakowych. Od subtelnych, kremowych i lekkich kompozycji, po bogate, intensywne i pełne umami smaki.
Restauracja skupiła się na precyzji technik kulinarnych, wysokiej jakości składnikach oraz harmonijnych połączeniach smakowych, czyniąc tę kolację prawdziwą ucztą dla zmysłów. Czy wrócilibyśmy tu ponownie? Bez wątpienia. A może nawet już rezerwujemy stolik na kolejny raz? Jeśli podobał Ci się ten film, kliknij lubię to, zostaw komentarz i zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych smakowitych recenzji z restauracji z gwiazdką Michelin.